Kwitnie mak na znak, że lato. Idę z tobą w noc popielatą.
Kobieta w apetycie na czereśniach to kobieta po przejściach, która z czułością, wrażliwością, ale też z nutką goryczy i smutku wspomina swoją przeszłość w relacji z mężczyzną, z którym się rozwiodła. Uważam, że kobieta jest kobietą z krwi i kości, jest prawdą samą w sobie i myślę, że opowiada historię wielu kobiet, które zasiądą, mam nadzieję, na widowni.
Mężczyzna w apetycie na czereśnie ma apetyt nie tylko na czereśnie. Ma apetyt na życie, ma trudności ze smakowaniem tego życia. Potworne trudności. Jest cholernym egoistą. Jest najbardziej męski ze wszystkich postaci, jakie nakreśliła Agnieszka Osiecka w swojej twórczości. Potrafi kochać, ale równie mocno kocha mm, swoje poczucie obowiązku i nie potrafi dojrzeć, że ktoś inny troszeczkę inaczej smakuje czereśnie niż on.
Małżeństwo to burżuazyjny przesąd.
To nie chcesz wychodzić za mąż?
No jasne, że nie.
No to co z nami będzie?
Nic. No będziemy żyć na kocią łapę. Ale tak na serio.
Sięgnęliśmy po twórczość Agnieszki Osieckiej po pierwsze dlatego, że w teatrze od jakiegoś czasu kultywujemy profil tak zwanego polskiego musicalu i teatru, który chcemy tworzyć autorsko i w oparciu o polskie teksty i polskich autorów. Agnieszka Osiecka jest najlepszą osobą do tego, żeby opowiadać o miłości, o miłości między dwojgiem osób, o miłości nieszczęśliwej. Jest też taką poetką, która bardzo realistycznie z jednej strony stąpa po ziemi, a z drugiej strony właśnie potrafi o tym opowiedzieć w sposób poetycki. Nasi aktorzy chcieli pracować z mentorem, no to mają profesora Chrapkiewicza, który myślę sobie, że jest naprawdę do tego tytułu najlepszym, najlepszym reżyserem. Absolutnie wielki szacunek dla jego kunsztu reżyserskiego, dla jego osiągnięć, dla tego, jak pracuje z aktorem. Dodatkowo Ania Chadaj w tym spektaklu realizuje zarówno scenografię nieoczywistą, peronową, z obrotową ławką na scenie, a także kostiumy, które są i współczesne, i z epoki.
Miejsce, które jest y, miejscem przychodnim, gdzie wszystko się może zdarzyć, gdzie każdy z każdym może się spotkać i nie wiadomo tak naprawdę, kogo możemy spotkać w tym miejscu. Być może najważniejszą osobę w naszym życiu, a być może najważniejszego, największego wroga naszego życia i nas samych. Czas nie gra tutaj roli. Czas się zatrzymał na ten moment, aby wyjaśnić sobie Po co jesteśmy razem? Czy też dlaczego razem nie możemy być? Czy też co trzeba zrobić, żeby razem być?
Każda ze scen w Apetycie na czereśnie jest dla mnie wyjątkowa na swój sposób. Uwielbiam piosenkę Ci chłopcy mówią do nas takie rzeczy, która ma w sobie mnóstwo różnych barw i opowiada historię w historii.
Ci chłopcy mówią do nas takie rzeczy, ach takie rzeczy, że każdy kocha nas.
Mamy dwójkę aktorów, Radka Elisa i Katarzynę Tapek. Mamy dwóch pianistów, tak jak to zaplanował Maciej Małecki, kompozytor muzyki do tego spektaklu, napisanej dla, dla Agnieszki Osieckiej. I jednocześnie jednym z pianistów, jeden z pianistów jest też kierownikiem muzycznym tej premiery. To jest Jakub Kraszewski, który w naszym teatrze debiutował jako kierownik muzyczny w spektaklu Footloose. No i mamy osobę, która najbardziej chyba jest z naszym teatrem podczas ostatnich dziesięciu lat związana, czyli Paulinę Andrzejewską-Damięcką, która w tym spektaklu może nie choreografię, bardziej ruch sceniczny realizuje. To jest taki realizator, który chyba ma najdłuższą listę spektakli w naszym teatrze i one zawsze były bardzo lubiane przez publiczność. To jest spektakl bardzo kameralny, który na naszej głównej scenie, jedynej scenie nie miałby prawa zaistnieć w dłuższych setach, mimo że bilety sprzedają się na niego świetnie. Dlatego zaplanowaliśmy go celowo w taki sposób, żeby grać go w mniejszych ośrodkach, żeby jeździć z nim po powiecie poznańskim, po województwie wielkopolskim, gdzie też duże zapotrzebowanie jest na niego i widzimy, jak gorący, gorąco jest odbierany.
I znów od rana tak sobie nucę, tu trochę dodam, tam znów skrócę.
Sednem tej historii, jak każdej pięknej historii, jest po prostu miłość. W różnych jej aspektach, z różnego punktu widzenia, różnie smakowana, konsumowana. Miłość trudna, e, miłość cielesna, miłość duchowa. Wszystko to, co jest najpiękniejszym, a czasami najgorszym uczuciem, które może spotkać mężczyznę i kobietę. Wydaje mi się, że o tym właśnie jest Apetyt na czereśnie.